Akacjowa 38, Celia i Michel, nowa miłość w świetle skandalu, czy Verdejo znajdzie szczęście po zdradach Felipe? Celia Verdejo, dotąd znana jako wzorowa, choć udręczona żona wpływowego prawnika Felipe Álvareza Hermoso, staje przed największym życiowym wyzwaniem. Po latach upokorzeń, zdrad i psychicznego cierpienia, kobieta, która tak długo była cieniem samej siebie, wreszcie postanawia zawalczyć o własne szczęście. Jej decyzja o unieważnieniu małżeństwa szokuje społeczność Akacjowej i staje się początkiem nowego, nieprzewidywalnego rozdziału. Gdy Celia odwraca się od przeszłości i zanurza się w świat handlu oraz nowych kontaktów, los stawia na jej drodze tajemniczego i niezwykle pociągającego Michela, francuskiego przedsiębiorcę, który nie tylko wprowadzi ją do nowego życia zawodowego, ale i wzbudzi w niej uczucia, które zdawały się dawno uśpione. Czy to przypadek, czy przeznaczenie? Czy Michel okaże się wybawieniem, czy kolejnym zagrożeniem dla serca kobiety, która dopiero co odzyskała wolność? Tymczasem Felipe, pogrążony w zazdrości i rozpaczy, odkrywa, że utrata Celii zabolała go bardziej, niż chciałby przyznać. Nawet ramiona młodej kelnerki Mariany nie są w stanie ukoić jego żalu. Gdy widzi byłą żonę u boku innego mężczyzny, jego emocje przybierają niebezpieczny obrót, a przecież to on sam odtrącił ją tak wiele razy. W tle rozwija się również sensacyjny wątek, tajemnicze śledztwo związane z zamachem na funkcjonariusza San Emiterio oraz spisek Kajetany, który może zburzyć dotychczasowy porządek. Na tym tle miłość, zdrada i zemsta splatają się w nieprzewidywalną mozaikę zdarzeń. Co wybierze Celia? Serce czy rozsądek? Czy Felipe pogodzi się z utratą kobiety, którą niegdyś zranił do głębi? Czy Michel rzeczywiście jest tym, za kogo się podaje, czy też skrywa mroczną przeszłość? Małżeństwo Celii i Felipe było długą, krętą ścieżką, usianą zarówno chwilami prawdziwej miłości, jak i głębokiego cierpienia. Celia kochała Felipe, kochała mężczyznę, którego poślubiła, jego intelekt, charyzmę.
Lecz równie często musiała zmagać się z jego drugą naturą, porywczą, autorytarną, a co najgorsze, skłonną do romansów. Latami zaciskała zęby, wybaczała kolejne zdrady, próbowała zrozumieć, tłumaczyć sobie, że to tylko chwilowe szaleństwa, że jej miłość i oddanie w końcu zwyciężą. Felipe, prawnik o bystrym umyśle, na sali sądowej potrafił wygrać najtrudniejszą sprawę, lecz w życiu prywatnym zdawał się przegrywać bitwę o wierność raz za razem. Najgorszym ciosem okazała się jego gorąca namiętność do służącej Huertas. Ta afera była inna, bardziej publiczna, raniąca do żywego. Złamane serce Celii w końcu pękło. To był moment przełomowy. Chociaż wcześniej potrafiła znajdować w sobie siłę, by podnieść się po upadku, tym razem rana była zbyt głęboka. Właśnie wtedy, w mroku własnego bólu i rozczarowania, Celia popełniła błąd. Zauroczyła się Cruzem Bengoą, młodym mężczyzną, którego uczciwość budziła poważne wątpliwości, zwłaszcza że jego nazwisko pojawiało się w kontekście napadu na dom pułkownika Valverde. Ta krótkotrwała, desperacka próba ucieczki od rzeczywistości, chociaż wyrastała z bólu zadawanego jej przez Felipe, stała się kolejnym gwoździem do trumny ich małżeństwa. Gdy Celia ostatecznie podjęła decyzję o odejściu, Felipe, w swoim typowym stylu, zareagował złością i oskarżeniami. Co zaskakujące, skierował je w stronę matki Celii, chociaż biedna kobieta nie miała nic wspólnego z decyzją córki. To tylko pogłębiło przepaść między nimi. Mimo że Felipe wciąż żywił uczucia do Celii i cierpiał, że nie udało mu się jej przekonać do powrotu, nie pozostał długo sam. W jego życiu pojawiła się Mariana, młoda, pełna życia kelnerka z La Deliciosa. Dla Celii, która czuła, że jej miłość do Felipe bezpowrotnie wygasła, ta wiadomość nie była już bolesnym ciosem, a jedynie potwierdzeniem tego, co już wiedziała. Postanowiła działać. Z determinacją, która była w niej nowością, podjęła kroki w celu uzyskania unieważnienia ślubu. To był akt ostatecznego uwolnienia się z okowów przeszłości. Po uzyskaniu upragnionego unieważnienia, Celia poczuła ciężar spadający z ramion. Była wolna, wolna, by odetchnąć, by podjąć własne decyzje, by na nowo zdefiniować swoje życie.
Lata spędzone w cieniu zawiłego związku z Felipe odcisnęły na niej piętno, ale jednocześnie zahartowały ją i obudziły w niej ukryte siły. Celia Verdejo, niegdyś tylko żona Felipe, teraz miała szansę stać się po prostu Celia. Pierwszym krokiem w nowym życiu była zmiana otoczenia i poszerzenie horyzontów. Zawsze interesowała ją moda, pielęgnacja, estetyka. Postanowiła spróbować swoich sił w handlu, a konkretnie w branży kosmetycznej. Wybór padł na, co może wydawać się zaskakujące, farby do włosów. Dostrzegła w tym potencjał, możliwość wprowadzenia na rynek innowacyjnych produktów, które mogłyby przynieść piękno i radość kobietom. To była odważna decyzja, wymagająca nauki, kontaktów i biznesowego sprytu, którego Celia musiała dopiero się nauczyć. To właśnie ta nowa ścieżka zaprowadziła ją na spotkanie, które miało odmienić bieg jej życia. Celia umówiła się z zagranicznym przedsiębiorcą, z którym miała omówić potencjalną współpracę w zakresie dystrybucji jej farb. W korespondencji pojawiło się imię Michel. Celia, chcąc być przygotowana na międzynarodowe kontakty i poszerzyć swoje rynki zbytu poza granice Hiszpanii, postanowiła odświeżyć swoją znajomość języka francuskiego. Wkładała w to wiele wysiłku, wyobrażając sobie spotkanie z elegancką francuską bizneswoman. Nadszedł dzień spotkania. Celia starannie dobrała strój, uczesała włosy, wzięła głęboki oddech i weszła do eleganckiej kawiarni, wyznaczonego miejsca spotkania. Rozglądała się, szukając kobiety o imieniu Michel. Jej wzrok spoczął na stoliku w rogu, gdzie siedział mężczyzna, wysoki, o przenikliwym spojrzeniu i szarmanckim uśmiechu. Na początku pomyślała, że to jakaś pomyłka. Ale gdy podszedł kelner i wskazał na niego, mówiąc pan Michel, Celia zamarła. Monsieur Michel? Wydusiła po francusku, lekko zmieszana. Mężczyzna wstał, skłonił lekko głowę i odpowiedział z nienagannym francuskim akcentem, ale w języku hiszpańskim, tak, to ja. Michel Dubois, pani Celia Verdejo, zgadza się? Przepraszam za ewentualne nieporozumienie z moim imieniem. W niektórych krajach Michel to imię żeńskie, ale u nas, we Francji, Michel jest męskie.
Celia poczuła, jak rumieniec oblewa jej policzki. Ach, naturalnie, moja pomyłka. Myślałam. Cóż, to bez znaczenia. Miło pana poznać, panie Dubois, proszę, niech pani usiądzie, senora Verdejo. I proszę mówić mi po imieniu. Michel usiadła, czując, jak jej początkowe zdenerwowanie ustępuje miejsca zaciekawieniu. Michel był nie tylko przystojny, ale emanował pewnością siebie, spokojem i inteligencją. Ich rozmowa początkowo skupiła się na biznesie, na farbach do włosów, na rynku, na potencjalnej współpracy. Ale Michel zadawał pytania nie tylko o produkt, ale także o jej wizję, o to, co ją motywuje. Słuchał jej z uwagą, kiwał głową, zadawał przemyślane pytania. Celia czuła, że rozmawia z kimś, kto widzi w niej nie tylko sprzedawczynię farb, ale także osobę z pasją i ambicją. Po spotkaniu, gdy Michel odprowadzał ją do drzwi kawiarni, Celia czuła w sobie dziwne mrowienie. To było uczucie, którego nie doświadczała od lat, poczucie bycia dostrzeżoną, docenioną, zainteresowania skierowanego w jej stronę w sposób czysty i inspirujący, a nie obciążony przeszłością czy zaborczością. Opowiedziała o spotkaniu swojej wiernej przyjaciółce, Trini. Trini, o swoim zawsze otwartym sercu i bystrym spojrzeniu, od razu zauważyła, jak Celii błyszczą oczy, gdy opowiada o Michelu. Więc to mężczyzna, a nie kobieta, zaśmiała się Trini, gdy Celia wyjaśniła pomyłkę z imieniem. I mówiłaś, że przystojny, bardzo przyznała Celia, czując, że znów się rumieni. Ale Trini, to tylko kontakty biznesowe. Nic więcej, Trini uśmiechnęła się z przymrużeniem oka. Celia, kochanie, spójrz na siebie. Promieniejesz, jesteś wolną kobietą. Po tylu latach udręki, zasługujesz na odrobinę słońca. Jeśli ten Michel wzbudził twoje zainteresowanie, nie zmarnuj tego. Jesteś wolna od zobowiązań, od przeszłości.
Wolna, by na nowo poczuć motyle w brzuchu, słowa Trini trafiały Celii prosto do serca. Były jak pozwolenie, jak zachęta. Ale jednocześnie czuła opór. Bała się. Bała się zaufać, bała się zranić, bała się powtórki z przeszłości. Postanowiła trzymać Michela na dystans, skupiając się wyłącznie na aspektach zawodowych. Zgodziła się na kolejne spotkanie, tym razem w swoim skromnym laboratorium, które założyła w części swojego mieszkania, aby zademonstrować działanie swoich farb. Chciała mu udowodnić, że jej produkt jest innowacyjny i skuteczny. Przygotowała próbki, modelkę, jedną ze znajomych Trini, która zgodziła się pomóc, i z drżącymi rękami przystąpiła do pracy. Demonstracja szła gładko, dopóki doszło do ryzykownego incydentu. Nieostrożny ruch, chwila nieuwagi i fiolka z mocniejszym utleniaczem spadła na podłogę, rozlewając się niebezpiecznie blisko stóp modelki i Michela. Celia zamarła. To mogło skończyć się poparzeniem, zniszczeniem podłogi, katastrofą. Michel zareagował błyskawicznie. Nim Celia zdążyła krzyknąć, odepchnął delikatnie modelkę na bok, sam odsunął się, a następnie z niezwykłym spokojem chwycił szmatkę i zaczął ostrożnie zbierać rozlaną ciecz, instruując Celię, co ma podać, by zneutralizować płyn. Działał sprawnie, bez paniki, emanując opanowaniem. Incydent, który groził zaprzepaszczeniem wszystkiego, nie tylko pokazu, ale i potencjalnej współpracy, został zażegnany dzięki jego szybkiej reakcji. Gdy wszystko było już bezpieczne, a napięcie opadło, Michel spojrzał na Celię z uśmiechem. Widzę, że praca z farbami potrafi być ekscytująca, Senora Verdejo. Celia poczuła, że jej serce bije jak oszalałe, częściowo ze strachu, który minął, a częściowo z czegoś innego. Bardzo pana przepraszam, panie Dubois. To było straszne. Nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło. Wypadki się zdarzają, odpowiedział Michel, wzruszając ramionami. Ważne, że nikomu nic się nie stało. I muszę przyznać, że pani farby działają. Widziałem różnicę, uśmiechnął się, a jego spojrzenie stało się cieplejsze, wykraczające poza czysto biznesowe zainteresowanie.
Senora Verdejo, Celia, czy zechciałaby pani wynagrodzić mi to ryzykowne popołudnie kolacją? Chciałbym dowiedzieć się więcej o pani, o pani pasji do tych farb. I o wszystkim innym. Celia była zaskoczona. Zaproszenie na kolację. Czyste, proste zaproszenie. Po raz pierwszy od bardzo dawna ktoś zapytał ją, nie żonę prawnika, nie byłą żonę, ale Celię, o to, kim jest i czym się pasjonuje. Poczuła mieszankę radości, ekscytacji i wahania. Jej usta otworzyły się, by odmówić, powołać się na zmęczenie, na inne zobowiązania. Czy to brak zainteresowania? Czy może taktyka, gra na zwłokę, testowanie terenu, a może po prostu strach przed ponownym wejściem do rzeki, która okazała się dla niej tak zdradliwa? Ja muszę się zastanowić, panie Dubois, wydusiła w końcu. Skontaktuję się z panem. Michel nie wyglądał na rozczarowanego. Uśmiechnął się tylko lekko, z nutą zrozumienia w oczach. Będę czekał na wiadomość, Celio. Mam nadzieję, że odpowiedź będzie twierdząca. W międzyczasie losy Felipe również nie stały w miejscu, chociaż jego historia była przesiąknięta nostalgią i bólem po stracie. Po odejściu Celii, Felipe próbował ułożyć sobie życie na nowo u boku Mariany. Jednak związek ten był z góry skazany na porażkę. Mariana była miła, pełna życia, ale dla Felipe stanowiła jedynie pocieszenie, próbę wypełnienia pustki po Celii. Nie było w tym głębi, prawdziwego połączenia. Felipe, mimo swojej aroganckiej fasady, był człowiekiem skomplikowanym. Cierpiał po rozstaniu, a widok Celii idącej własną drogą uświadamiał mu, co stracił przez własne błędy. Zaczął rozmawiać o tym z Ramonem Palaciosem, swoim przyjacielem i mężem Trini. Ramon, człowiek o wielkim sercu i życiowej mądrości, cierpliwie słuchał narzekań Felipe, ale też delikatnie wskazywał mu, że musi zmierzyć się z prawdą, że skrzywdził Celię i że teraz ona ma prawo do szczęścia, nawet jeśli nie jest ono z nim. Pod wpływem rozmów z Ramonem, Felipe zrozumiał, że nie może dłużej oszukiwać ani siebie, ani Mariany.
Z bólem serca, ale i poczuciem uczciwości, zdecydował się zakończyć ten związek. Rozstanie z Marianą było trudne, ale konieczne. Pozostała jednak pustka. Aby zapomnieć o Celii, która wydawała się oddalać od niego z każdym dniem, Felipe rzucił się w wir pracy. Zaangażował się w sprawę, która wstrząsnęła dzielnicą, śledztwo dotyczące tajemniczego zniknięcia, a właściwie powszechnego przekonania o śmierci Maura San Emiterio. Mimo że wszyscy uważali Maura za zmarłego, Felipe, pod wpływem pewnych wskazówek, postanowił pomóc w potajemnym śledztwie mającym na celu odkrycie prawdy. Chciał ustalić, czy Elena Perez Casas, odpowiedzialna za zamach na policjanta, działała samodzielnie, czy może na zlecenie nieuchwytnej, powszechnie uważanej za zmarłą, ale przez niektórych podejrzewanej o przetrwanie, Kajetany. Ta niebezpieczna i absorbująca sprawa stała się dla Felipe ucieczką, sposobem na zajęcie umysłu i serca, które wciąż tęskniło za Celią. Tymczasem relacja Celii z Michelem zaczęła się rozwijać. Celia w końcu podjęła decyzję i przyjęła jego zaproszenie na kolację. Pierwsza kolacja była nieśmiała, pełna pytań i odkryć. Michel opowiadał o Francji, o swoim życiu, o swojej pasji do podróży i nowych przedsięwzięć. Celia otwierała się powoli, opowiadając o swoim życiu na Akacjowej, o trudnościach, o marzeniach związanych z jej firmą. Odkryli wspólne tematy, podobne spojrzenie na świat, poczucie humoru. Michel podziwiał jej odwagę w rozpoczęciu własnej działalności, jej determinację, jej wrażliwość. Celia była oczarowana jego spokojem, inteligencją i tym, jak uważnie jej słuchał. Po tej kolacji przyszły następne. Spędzali czas na rozmowach, spacerach. Michel chętnie odwiedzał jej laboratorium, dopytywał o proces tworzenia farb, angażował się w jej pracę, oferując cenne rady z perspektywy doświadczonego przedsiębiorcy. Ich znajomość rozwijała się naturalnie, z przyjaźni przeradzając się w coś głębszego. Nie było w tym gwałtownej namiętności, która doprowadziła Celię do zgubnych decyzji w przeszłości, ani toksycznej dynamiki, która niszczyła jej małżeństwo z Felipe. Było w tym wzajemne zrozumienie, szacunek i rosnące uczucie, ich porozumienie stawało się coraz silniejsze i, jak to zwykle bywa na Akacjowej 38, szybko stało się oczywiste dla wszystkich.
Sąsiedzi widywali ich razem, na spacerze, przy stoliku w La Deliciosa, czasem w towarzystwie Trini i Ramona. Szeptali, komentowali, ale w większości byli zadowoleni, widząc Celię wreszcie uśmiechniętą, szczęśliwą, rozkwitającą. Trini była jej największą orędowniczką, widząc, jak Michel pozytywnie wpływa na jej przyjaciółkę. Widzisz, Celio? Mówiła Trini, popijając kawę na dziedzińcu. Mówiłam ci, ten mężczyzna jest dla ciebie dobry. Patrzy na ciebie z takim ciepłem, jak dawno tego nie widziałam. Celia uśmiechnęła się, czując w sercu ciepło. Wiem, Trini, Michel jest inny, sprawia, że czuję się lekko, jakbym w końcu mogła być sobą, bez obaw. I o to chodzi, odparła Trini energicznie. Należało ci się to szczęście po tym wszystkim, co przeszłaś z Felipe. I właśnie w tym momencie, gdy szczęście Celii u boku Michela stawało się coraz bardziej namacalne, a ich relacja rozkwitała w blasku wiosennego słońca na Akacjowej, Felipe zmagał się ze swoimi własnymi demonami. Chociaż rzucił się w wir śledztwa i próbował zapomnieć, wieści o Celii i jej nowym towarzyszu docierały do niego nieuchronnie. Początkowo słyszał plotki, które bagatelizował. Ale potem zaczął widzieć ich razem. Przez okno kawiarni, przechodząc ulicą. Widział Michela uśmiechającego się do Celii, widział Celię odwzajemniającą ten uśmiech, uśmiech, który dawno zniknął z jej twarzy, gdy byli małżeństwem. Obraz szczęśliwej Celii u boku innego mężczyzny uderzył w niego z siłą gromu. Ból, który próbował zagłuszyć pracą i romansami, powrócił ze zdwojoną siłą. Zrozumiał, że nadal ją kocha, mimo wszystko, mimo swoich błędów. Zobaczył, jak bardzo jej brakowało w jego życiu, jak pusta stała się jego codzienność bez jej obecności, bez jej cichej siły i delikatności. Pewnego popołudnia, gdy wracał z kancelarii, zobaczył Celię i Michela siedzących na ławce na placu, rozmawiających swobodnie, śmiejących się.
Wyglądali na tak naturalnych, tak zgranych, tak szczęśliwych. Felipe zatrzymał się w cieniu drzewa, patrząc na nich. Czuł, jak jego wnętrzności skręcają się z zazdrości. To było uczucie obce, gorzkie, palące. On, Felipe Álvarez Hermoso, zazdrosny? O człowieka, który najwyraźniej potrafił dać Celii to, czego on, jej mąż przez tyle lat, nie potrafił, spokój i radość. Ścisnął pięści, czując napływ gniewu, ale i głębokiego żalu. Zdał sobie sprawę, że to on sam, swoimi działaniami, popchnął Celię w ramiona innego. Zobaczył w oczach Celii blask, którego nie widział od lat. Blask ten był dla niego najdotkliwszym dowodem jego porażki. Jak zareaguje Felipe, widząc kobietę, którą kocha, wreszcie szczęśliwą u boku innego mężczyzny? Czy zaakceptuje jej szczęście, choćby bolało? Czy zazdrość i żal skłonią go do nierozważnych działań? Czy spróbuje odzyskać Celię, chociaż wie, że to może być niemożliwe? A co z Celią? Czy znajdzie w sobie odwagę, by w pełni otworzyć się na nową miłość, pamiętając o ranach przeszłości? Nowy świt dla Celii oznaczał koniec długiej nocy udręki. Michel pojawił się w jej życiu jak promień słońca po burzy. Ich historia dopiero się zaczynała, pełna obietnic, ale też potencjalnych komplikacji. Losy mieszkańców Akacjowej 38 splatały się wciąż na nowo, a ścieżki Celii i Felipe, choć rozeszły się w dramatyczny sposób, wciąż pozostawały ze sobą powiązane przez lata wspólnej historii i ból niespełnionych nadziei. Akacjowa 38 szykowała się na kolejne rozdziały opowieści o miłości, stracie, odwadze i poszukiwaniu szczęścia, rozdziały, w których Celia Verdejo wreszcie miała szansę napisać własną, szczęśliwą historię.